Cześć, tu Marek i rośliny. Dzisiaj zobaczymy, jak tam idzie moim nasionkom rośnięcie i w ogóle ukorzenianie się niektórym roślinom. Zobaczymy, jak rosną te anturia, które niedawno wysiałem tam ze ściany, to Anthurium gracile. Mam tutaj też taką pasiflorę, którą dostałem w prezencie i się bardzo długo nie ukorzeniała. Zobaczymy, czy w końcu zaczęła. I postaram się uratować to epipremnum N'Joy. Zapraszam Was na odcinek. Zacznijmy może od łatwiejszych rzeczy, czyli na początku się pochwalmy. Zobaczcie, jak wyglądają już te alokazje kalidory, które wysiałem z nasionek własnych, własnoręcznie zapylonych kwiatów. No super, bardzo się cieszę, że cały czas rosną, bardzo ładnie błyszczą. Dzisiaj mi się przypomniało o rizotoniku, bo tak ciągle o niego pytacie, czy używam czegoś do ukorzeniania i w ogóle. On tak stoi, stoi, wkurza mnie to, że trzeba go zużyć, bo on się psuje, jak się go nie zużyje rozrobionego w ciągu doby. Więc no jak już używam, to później psikam jak głupi, chodzę i wszystko psikam, no bo chcę się pozbyć po prostu tego z butelki. No i dzisiaj popsikałem też, jak leciało, łącznie właśnie z tymi alokazjami. Wkurza mnie to, że po nim zostaje taki osad na szybach i to strasznie mnie denerwuje w witrynce, bo trzeba myć tę witrynkę dużo częściej, jak się używa tego rizotoniku. No ale pomaga niby się trochę ukorzeniać, więc może warto. Zobaczymy. Dobra, i zobaczcie tutaj, tak wyglądają te alokazje, ta największa. W sumie tak jak na początku było widać, są pewne dysproporcje pomiędzy większymi i mniejszymi egzemplarzami. Tutaj widzicie, są 4 rośliny. I było 5 czy 4? Już nie wiem, może jedna umarła? Nie. No nie wyrzucałem niczego, więc jak umarła, to zniknęła. W każdym razie mam tutaj 4 egzemplarze, 4 osobniki, które są z tych samych rodziców, a w zasadzie z tego samego rodzica, z dwóch kwiatów po prostu. No i jak widać, dwie rośliny są dużo większe, a dwie są mniejsze. Znacznie. Chociaż wykiełkowałem mniej więcej w tym samym czasie, rosną dokładnie w tych samych warunkach, jak widać, a jednak coś jest inaczej. No i powoli już dojrzewam do tego, żeby je w końcu przesadzić do osobnych doniczek, no bo ile tak można ciągnąć. Szkoda mi miejsca z jednej strony, ale z drugiej strony no też chciałbym, żeby rosły lepiej. Naprawdę fajnie się trzymają sztywno w tej ziemi. Teraz będzie ciężko, bo jak je wyciągnę, to się okaże, że mają takie rozlazłe korzenie pewnie po całej tej średnicy tutaj. No ale cóż, no trudno. Bardzo fajnie. Cieszę się. Ile już jest liści? Raz, dwa, trzy, cztery. Piąty liść w drodze. I tutaj też raz, dwa, trzy, cztery. No tu są 4. Jeszcze piątego nie widać. Ale te małe też mają sporo. To też ma 5 liści. Tylko takich wypierdków, a ta ma tylko 3. No cóż, smuteczek. No dobra, to Kalidora.
Tutaj mamy Passiflorę coriaceae. Passiflora coriacea, która ma przepiękne liście. Cudeńko po prostu, no piękny. Piękny kształt, piękny ten wzór, no bo jak widać one są w dwóch kolorach. W sensie ten kolor jest taki rozbielony na środku. Jest w końcu, Uff, udało się. Zarąbiście. Są korzenie. Już naprawdę się martwiłem, ile to jeszcze będzie trwało. Teraz to sfagnum, które tutaj jest, to jest po prostu aż... O, zobaczcie, jakie jest mokre. Tak je wycisnę. Bo stało w tym bardziej trochę suchym i wcale nie chciało się to ukorzenić. Oczywiście akurat ta passiflora stała na macie grzewczej, więc to sfagnum nie było zimne. Ono nie jest zimne i mokre, tylko jest to wszystko ciepłe i zaparowane. Dlatego no, ryzyko gnicia jest mniejsze, ale jak nie macie maty grzewczej, to tak mokry sfagnum może naprawdę spowodować gnicie rośliny szybciej niż ukorzenianie. To też już było tak na granicy, ale już po prostu byłem zdesperowany. No jak długo to już stoi? Nie wiem, z miesiąc? Więcej? Nie pamiętam, kiedy przyszła tamta paczka, ta z prezentem, bo to był prezent. Bardzo się cieszę, że w końcu ruszyło. No i jest też cały czas ten zalążek pędu, który tutaj był, to cały czas jest. Jest maluteńki, ale jest. No, na razie myślę teraz, czy chyba ją posadzę do hydroponiki, bo ona nie lubi przesychać, a w ziemi to jest dużo większe ryzyko, że zimą jej będzie znowu za mokro. Zastanowię się. Dobra, na razie odłożę ją z powrotem do tego mchu. Już nie będę jej przykrywał, żeby o niej nie zapomnieć. Ale super, w końcu się udało, no. Cudownie. Piękne liście. A moje passiflory zwykłe wprowadziłem w hibernację, w sensie postawiłem je w ciemnym kącie, żeby zrzuciły liście i już teraz są przycięte tak tylko na kilka węzłów i tak je przezimuję, bo po prostu wkurza mnie później to, jak one zaczynają żółknąć same z siebie i marnieć i po prostu bardzo długo to trwa, zanim one umrą na tyle, żeby je tak ściąć krótko. A tak przyspieszyłem ten proces i no już mam z głowy. Teraz trafią na parapet chłodny w pokoju gościnnym, gdzie za mocno nie grzejemy. I okno jest też tak na mikrowentylację ustawione. <gasps> Wow! O kurde. No to mamy plantację anturium. Pamiętacie ten film? Niedawno go wrzucałem. Jak sadziłem te nasionka anturium i mówiłem, że już nie wiem, co z tego będzie, bo niektóre były takie spleśniałe, znaczy, no dobra, no nie spleśniałe, ale już były takie, powiedzmy, mocno dojrzałe te owoce. Już takie miękkie i generalnie No wątpliwej jakości. A jednak się udało. I wykiełkowało tego anturium tyle, że nie wiem, co ja z tym zrobię. No zobaczymy, jak to będzie później, no bo wiadomo, że kiełkuje zawsze dużo nasion, a potem coraz mniej przechodzi na kolejne etapy rozwoju, to sito się jakby zagęszcza i z bardzo wielu zostaje tylko kilka egzemplarzy. Dlatego tutaj też mam mnóstwo. Jestem ciekaw, co będzie dalej. Muszę to już odkryć, dlatego że po prostu widzę, że one zaczynają już tu wyrastać i się robią takie małe, wybujałe dziki. Zobaczcie, jakie długie mają ogonki, <laughs> a jak mikrolistki. No wiadomo, że na początku rośliny zwykle wypuszczają takie liścienie, takie liście, które w ogóle są niepodobne nawet do rośliny, w sensie do liści takich, jakie ma normalnie roślina. Niektóre rośliny tego nie robią, ale wiele roślin tak robi. Nie wiem, jak jest u anturiów, bo nigdy nie wysiewałem anturiów, ale no, na upartego można by powiedzieć, że to jest po prostu taki mikrolistek anturium. Chyba tak jest. To jest po prostu taki, tak jak są mikrozioła w restauracji, to tak tutaj mam takie mikroanturium. <laughs> Super. No ale takie kiełki długie jak fasola mung, no to mi się nie widzi. Ale tutaj też były trochę wybujałe i co? Jest spoko. Wyglądają naprawdę ekstra. Więc to anturium chyba też już zostanie odkryte, chociaż tu jest ich tyle, że tak naprawdę to powinienem je rozsadzić jakoś, ale ja oczywiście nie mam do tego ani chęci, ani jakby skilla, żeby tego nie zniszczyć, więc po prostu zostawię to tak, jak jest i najsilniejsze przetrwają, bo ja kiedyś wziąłem się za rozsadzanie kolendry, którą wysiałem w korytku i się okazało, że jest jej za dużo, bo jak zwykle za dużo wysiałem. No i po przesadzeniu wszystko padło, bo kolendra bardzo nie lubi przesadzania. Nie wiem jak anturium młodociane, myślę, że też może być wrażliwe, więc wolałbym nie cudować, chociaż to jest jak chwast podobno to anturium. Już mam kolejne nasionka, w sumie <laughs> ze dwie kiście, więc mógłbym znowu wysiewać i taką plantację anturium gracile, chociaż myślę, że to nie jest zbyt dochodowy biznes i że szkoda przestrzeni na <laughs> tego typu plantacje, no ale cóż, no. Jest, no to niech już cieszy. No, na razie się cieszę, zobaczymy, jak będzie dalej, ale fajnie, no. Super, cieszę się przede wszystkim z tego, że jest sukces, że wyrosło, chociaż no, przetrzymałem trochę te owoce długo i bałem się, że już nic z tego nie będzie. Co tu jeszcze mamy? Ale dzisiaj mnie para atakuje od tyłu. Uch. Dobra. Czasem się tak przestraszę, bo mi normalnie już tutaj takie białe wylatuje zza pleców. O, dobra, i tutaj mamy coś. To jest takie, jak Wam pokazywałem już kiedyś, nasze pudełko do rozmnażania zwykle bulw, właśnie do kiełkowania bulw, alokazji, ale nie tylko. Jak po prostu coś mam i nie wiem, co z tym zrobić, to wrzucam w takie pudło z keramzytem na dnie i stoi to na macie grzewczej. No i coś się dzieje. Zaparowane jest, jak widać tutaj nawet po tym, że jest po prostu mokre.
No i mam tutaj trzy, że tak powiem, trzy rzeczy. Nie wiem dokładnie, co to jest, ale to wygląda jak wykiełkowana bulwa alokazji. I to zapewne jest taka właśnie alokazja. Nie ma charakterystycznych cech, nie ma prążkowania, więc generalnie zobaczymy. Tutaj jest taki jakiś wet stick. Nie wiem, czego to było, w sensie no ogryzek, nie? Nie wiem, co to było, ale jest. Korzeń żyje, biały czubek się zrobił, rośnie. Tutaj się zrobił jakiś nowy stożek. Super. Zobaczymy, co to było i czy było warto to wtykać w ogóle. No ale jak już zaczęło rosnąć, to niech rośnie. Posadzę tak, żeby ten korzonek był sobie zakopany. I o, i zobaczymy. Będzie niespodzianka. O, tutaj jest taka bulwa posadzona do góry nogami, widzicie? Czasem tak bywa. Albo jak się tak wrzuci bezmyślnie, a nie posadzi w sumie, tylko tak wrzuci, bo tak zwykle robimy, że to one po prostu tak leżą, jak takie ziemniaki wysypane. No i ona zaczęła rosnąć. Dobrze, że zauważyłem, bo zobaczyłem korzonki. I czubek różowy. Trzeba go skierować do góry. Normalnie wykopki. Dobra. Zakopię tak, żeby korzonki były pod spodem. O, teraz tego ogryza znów wykopałem, no. To nie jest takie proste, to są naczynia połączone, wiecie, to nie jest tak... Nie lubię właśnie w tych dużych pojemnikach tego, że ruszenie jednej rzeczy powoduje, że nagle muszę odkopać coś innego albo... No same problemy generalnie, dobra. To niech sobie jeszcze tu się schowa taki jeden mały korzonek, mniej więcej chociaż. Szkoda, że nie mam więcej keramzytu pod ręką, to bym po prostu przysypał od góry i się nie pieprzył, a tak to muszę. No dobra, udało się. I tutaj jeszcze mam jedną rzecz. Nie do końca wiem, co to było. To była jakaś alokazja chyba mała, która uschła. Jezu, to jest zgniłe normalnie na końcu. Fuj. Tu jest zgniłe i to tak wygląda, jakby tu miał być stożek, jakby tu był szczyt, ale wcale nie, bo tutaj wyrasta teraz. Nie wiem, nie wnikam. Niech robi co chce. Wypuściła korzenie, które się już zaczynają rozgałęziać. Więc pewnie za jakiś czas zacznie rosnąć. I się przekonamy, jak to miało być. Na razie posadzę ją tak, żeby było i jedna strona miała możliwość pójścia w górę, i druga. I zostawiamy. Czekamy na lepsze czasy. Tu jakiś kawałek kory się znalazł. Bajzel w tym keramzycie, masakra. No dobra, tak to wygląda tutaj w tym pojemniczku. W tym jednym z kilku. Akurat wziąłem taki, co widziałem, że coś tutaj się dzieje więcej niż tylko jedna roślina.
Dobra, okej. No, to sobie odstawię, a teraz powiem Wam, o co chodzi z tym epipremnum. Otóż, po moim filmiku na 10 tysięcy subskrypcji, za które jeszcze raz bardzo dziękuję i nadal się z nich bardzo cieszę. O, patrzcie, nawet taki byłem dobry, że wsadziłem tutaj nakrętki po coli, żeby to głupie epi nie stało w wodzie, bo no nie chciałem, żeby było przelane. Ale cóż z tego, jak używałem takiego, a raczej pozostawiłem je w tym podłożu produkcyjnym, które żyje swoim życiem i no i tak było za mokro mu, moim zdaniem. Zobaczmy, jak to teraz wygląda w środku. Ale czemu to w ogóle wyciągam? W sensie, no dobrze, że przesadzam, ale do czego i czemu? Otóż dostałem informację, że najlepiej to jest takie epipremnum posadzić do hydroponiki, a nie w ziemi trzymać. Bo ktoś pisał, nie pamiętam niestety w tej chwili kto, że od 2 lat ma takie zdychające epipremnum nędzne i kawałek ułamany poszedł do hydroponiki i on już jest większy i w ogóle lepiej wygląda niż to, co było wszystko w ziemi. No to po cholerę się mam z tym męczyć, jak ja mam przecież tutaj i tak w hydro tyle roślin, to dla mnie to żadna różnica, a skoro dla tego epipremnum to będzie różnica na plus, no to czemu nie? Nie będę mu bronił, niech sobie rośnie w hydro. Dlatego pozbędę się tego wszystkiego. Swoją drogą zobaczcie, jaki to ma... A ja no nie zapaliłem rybką światła, sorry. A rybki myślą, że dostaną jeść, tak? Tak. A nie dostaną teraz. Już dostałyście dzisiaj. Jeszcze dostaniecie później. No. Nie za daleko jest jedzonko, sorki. Drapieżniki. W każdym razie, wracając do epipremnum, zobaczcie, jakie ono ma, no powiedziałbym, niezbyt rozbudowany system korzeniowy. Tu podłoże na dole jest mokre. Jest mokre, chociaż na wierzchu było suche jak pieprz i niepodlane już też było dość długo. Więc tak jak się obawiałem, po prostu to podłoże zbyt długo było mokre. I dlatego ono tak wygląda, w sensie to epi. Dlatego ma takie czarne, brązowe, czy jakkolwiek końcówki, zwłaszcza na tej białej części, która jest wrażliwsza na przelanie. No i na wszystkie inne niepowodzenia w uprawie również ta biała część jest bardziej uwrażliwiona niestety. Dobra, zobaczmy, tu jeszcze są dwa, ale będzie sadzonek z tego, masakra. Aż mi się nie chce tego rozdzielać, no dobra. Wsadzimy to oczywiście do wody, bo jak widać korzenie są dosyć mocno upierdykane. Tak sobie teraz pomyślałem, że ja posadzę je chyba do mniejszej doniczki. Skoro jest tak mało korzeni, to po co mam to trzymać w tak dużej donicy?
Wszystko, co nie wygląda zdrowo, to od razu urywam. Epipremnum to jest epipremnum, to się nie ma co za bardzo wczuwać. Raczej ma chęć życia, a jak nie ma, no to sorry. To tu nie ma miejsca dla takich roślin. A chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że, bo też dzisiaj czytałem taki oburzony komentarz, znaczy oburzony, zaszokowany komentarz, że ruszyłem roślinę, która ma pączki, w sensie, że przesadziłem do innego podłoża i w ogóle tę stapelię moją jedną. No tak, zrobiłem to, bo już nie chciałem drugi raz przesadzać stapeli. Stwierdziłem, że trudno, najwyżej co ma być, to będzie. I założyłem, że to podłoże będzie dla niej lepsze, a nie gorsze, więc dlaczego ma się tak bardzo obrażać? Wiadomo, że to jest ryzyko i ja nie zachęcam nikogo do przesadzania roślin z pączkami. To, że ja sobie coś tutaj robię na własne ryzyko i, że tak powiem, licząc na to, że mi się uda i może mi się uda, to nie znaczy, że Wam też się uda i że Wam też nie zaprotestuje roślina, więc takie rzeczy. No zresztą już nawet wtedy mówiłem, że może zrzucić te kwiaty, ale pąki nadal są niezrzucone. Taki jeden największy to nawet urósł, więc jest szansa, że ta stapelia zakwitnie. Czekam na to nadal. Tak samo jak czekam, aż Hoya Loki zakwitnie i już po prostu dostanę zaraz cholery z nią. Bo ile można czekać na to, żeby ta hoja otworzyła kwiaty? No pąki są spuchnięte, wielkie. Już te z kolejnej szypułki zrównały się wielkością z tymi z tej poprzedniej i jeszcze z poprzedniej. Wszystkie są wielkie i czekają, żeby się otworzyć. No i ja już też czekam po prostu z utęsknieniem, bo chciałbym, żeby mi w końcu ta hoja zakwitła. Miała ciężkie początki u mnie. Przyszła i nie była ukorzeniona bardzo długo i źle się ukorzeniała i w końcu jak już się udało, no to chciałbym, żeby... Coś tu urwałem, cholera. Chciałbym, żeby zakwitła i żeby w końcu te kwiaty pokazała. Ciekawe, kiedy się to stanie. Liczyłem, że na 10 tysięcy, ale widocznie ma to gdzieś i nie zakwitła nadal. Dobra. Czyszczę te korzenie jako tako. Jako tako, bo nie będę się aż tak przejmował. Naprawdę, to jest tylko epipremnum. Ma do wyboru albo żyć, albo iść na śmietnik. No. Chyba zdaję sobie z tego sprawę. Mam nadzieję.
Nie no, tak mówię okrutnie, ale słuchajcie, no jeżeli mamy w domu rośliny, które mają być, no i nie żyjemy z tego, tak? Że nie, że jesteśmy rolnikami, ogrodnikami czy coś i żyjemy z roślin, uprawiamy je i jest to nasz zawód, tylko jest to dla nas przyjemność, pasja, coś, no to nie każdy ma taki charakter, że nadaje się do ratowania beznadziejnych przypadków i niektórzy ludzie, tacy, którzy bardziej są jakby może, nie wiem, perfekcjonistami albo coś, będą strasznie się spalać i przeżywać to, że ta roślina cały czas źle wygląda, że ma te brzydkie końcówki, że coś się z nią dzieje. No i ja nie jestem jakby przekonany, że warto za wszelką cenę te rośliny trzymać dalej i próbować walczyć i przywracać je do życia tak, że i tak będą wyglądały źle jeszcze przez x lat na przykład, bo niektóre rośliny no, po tym jak wyłysieją, to bardzo długo <laughs> będą odrastać. Czasami warto się albo ich pozbyć w ten sposób, no najlepiej to jest je komuś oddać, jeżeli ktoś by chciał akurat się takiej walki podjąć i ma trochę inne podejście i trochę mniej się spina i po prostu gdzieś tam to pizgnie w kąt, gdzie nie będzie mu przeszkadzało, nie będzie mu stało na widoku, powiedzmy, no chyba że to lubi. No ale zawsze fajniej jest, jak ma się więcej niż powiedzmy jeden parapet, jeden pokój dla roślin, w sensie w ogóle jeden pokój, tak? Jak na przykład mieszkacie w kawalerce i macie tylko jedno czy dwa okna i na tych oknach stoją jakieś takie niedobitki same i nie wygląda to zbyt fajnie, no to trochę zdołujące patrzenie na te rośliny. No jak macie dom z ogrodem, możecie nawet do ogrodu wynieść latem te rośliny, które się mają najgorzej, gdzieś tam pod drzewem postawić, czy gdzieś pod płotem i one w cieniu sobie naprawdę dobrze poradzą, odbiją i będą dobrze wyglądać, a w domu no, będą męczyć oczy cały czas, tak? Więc czasami fajnie jest się tak w taki sposób pozbyć roślin. Ja też na przykład tych cytrusów się pozbyłem, bo no ja niestety nie mam w domu warunków na to, żeby trzymać cytrusy. One zimą cierpią, zrzucają liście, mają za ciepło, nie mają dość światła. U mojej mamy rosną teraz super, piękne liście wypuściły, zagęściły się. No cudo. I wystarczyło, że jeden sezon tam teraz spędziły, w sensie no od wiosny do teraz, tak? Więc wcale jeszcze nawet nie sezon, a już im jest dużo lepiej. Po zimie spędzonej w jasnej piwnicy czy tam w garażu też będą w ogóle już gotowe na to, żeby zakwitnąć i będzie super. No, oby. Taką mam nadzieję. W każdym razie jestem zadowolony z tej decyzji i też Wam polecam nie trzymanie na siłę roślin, które nie radzą sobie dobrze w domu u nas, bo to jest męczenie i siebie, i tych roślin. Musiałem skołować sobie doniczkę, bo tamta stwierdziłem, że jest za duża. No i mam taką. Mam nadzieję, że sobie poradzi, wystarczy.
U roślin z wariegacją trzeba się liczyć zawsze z ostrzejszą reakcją na przesadzenie i tym, że mogą jeszcze bardziej te końcówki na przykład zbrązowieć, te białe końcówki w sensie tutaj, w tym wypadku, czy te białe części, które nie mają chlorofilu i są dla rośliny i tak pasożytem, więc ona jak tylko jej się coś pogarsza, to odcina od razu te pasożytujące na niej części, bo po prostu woli zainwestować w utrzymanie przy życiu tych zielonych. Ok. No i mam tutaj takie już posadzone. Przymierzę do tej osłonki. No teraz tak trochę głupio, bo trochę jest za małe do tej osłonki, więc będę musiał znaleźć coś innego. No a może tak na początek. Zobaczymy. W każdym razie jest spoko. Powiem Wam jeszcze, że żółknie mi jedna hoja, która przyszła w tej paczce ostatnio, w tej takiej większej paczce i gdzie tam pisałem w ogóle z jakąś literówką, że zwróćcie uwagę na taki żółty w środku liść, że liść przy nerwie zaczął się robić żółty i już jak tutaj leżał na stole, to było to widać. Ja tego tak dobrze nie widziałem pod światło, bo to jednak te kolory są troszeczkę inne, ale jak się to ogląda później przy obróbce, zobaczyłem, że o kurde, ten liść już był żółty. No i w tej chwili jeden z liści już jest żółty tak w 75% łącznie z ogonkiem, więc pewnie już dzisiaj odpadnie jeden z dwóch liści tej hoi Imperialis i naprawdę mnie szlag trafi, bo to jest już drugi raz, kiedy dostaję tę hoję, jest dokładnie ta sama sytuacja, że liść jest żółtawy i sadzonka zdycha w ciągu kilku dni. Nie wiem, czy to jest kwestia tej rośliny, czy to jest po prostu jakiś pech, bo to jest już drugie źródło i nie wiem, co mam zrobić. Może ten drugi liść przeżyje, chociaż wątpię, jak już tak ten jeden zaczął umierać. Słabo, no. Słabo. A jeśli chodzi o tego grzyba na tej hoi Trigonolobus, co też się tak wtedy wkurzyłem, że tak brzydki liść dostałem, no to dostałem chyba wczoraj odpowiedź, czyli tak jakieś, nie wiem, 4 dni po tym, jak wysłałem wiadomość, że to jest zmiana, która pojawiła się jakieś 2 lata temu zimą, kiedy coś tam się działo nie tak z roślinami i miały za zimno czy coś i to się pojawiło na roślinie i od tego czasu tak jest. No, więc mam nadzieję, że się jednak to nie rozwinie i że jakoś ta roślina przeżyje. No szkoda, że taka wybrakowana jest jakby, no ale nie wiedziałem, że taką kupuję. No dobra, i to tyle. Update'y myślę w stories wrzucę z tych hoi w ukorzenianiu, w sensie tych, co ostatnio przyszły, może pokażę Wam, jak to wygląda. Kopnąłem właśnie tę miskę z wodą, która stoi pod stołem, więc muszę iść po szmatę, dlatego kończę. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Dziękuję patronom, zapraszam na Instagram, tak jak mówiłem. No i do zobaczenia w następnym odcinku.